Samo. No siemanko! Ja jestem oczywiście kolegą Błażeja, Michałem.
I tak, ja tu też jestem i pozwolę Michałem zagrać, y, nagrać jeden z odcinków Minecrafta na serwerach.
Oczywiście to jest drugi odcinek i wrzucamy go od razu po pierwszym, żebyście nie musieli czekać. Tak z milion, tryliard, pięćdziesiąt lat. Jestem geniuszem matematyki, ale jestem, są wakacje, więc nie będę się wychylał swojej głowy. Tak więc bez zbędnego pieprzenia wchodzimy na arenę. S G W T ładnie piszemy. Bierzemy grubego. No i, no i piszemy. No, ja nagrywam na ty, ty. Pewnie będą chcieli pisać, podaj nazwę kanału.
Czekaj, dziewięć, osiem, naciskaj już wy, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero, come on! Bierz przedmioty, come on! Dawaj miecz, to, bierz to, mo, i ja żarcie! Budki, budki! Da, da, dawaj, żarcie!
Ale to jest surowe, dobra.
Szybko!
Mam słabe itemy. Dobra, ale mam śnieżki, przynajmniej będę mógł się czym bronić, dobra.
A masz miecz? Czy zabrałeś miecz?
Mhm. Ech, jak się to wkłada? Dobra, nie wejdę, nie wejdę tam.
Czekaj, Michał, oddal się gdzieś.
Ja wiem! Ja tutaj mam taktykę na tym, na tym mapie. O, jest stodoła! Tam pewnie jest dużo skrzynek.
Nie, nie.
Ale sprintowałem przed chwilą. Ale tutaj zamknięte. Tak więc jest wejście. Gdzie? Dobra, skrzynia.
Jaj, jocie, wy wszystko per...
What?
No, wi...
What the f... Co to kur... Co to było?
Widzieliście? Jak nam wszedł.
What the fuck?
To jest polski pingwin, zobacz.
Siema, jak chcecie, to teraz możemy zrobić krótką pauzę, a Błażej nakłonię w tym czasie Błażeja, żeby kupił V I P a.
Nie, graj.
No, ej no, proszę cię, będzie miał łatwiej.
Nie.
O, tutaj się zaczyna arenka. Bra, hop, nie, dobra, gruby. Napiszę nagrywam.
Nie, nie rób! What the fuck? Dobra, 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 jest nagrywane. cztery, trzy, dwa, jeden, naciskaj!
Trzy.
Sprintuj, come on! Wszystko, wszystko, złoty miecz, wszystko, wszystko! I jeszcze jakąś skrzynkę ogarnij.
Jak pusta, dobra.
Dobra, wiej, wiej!
Kurka wodna!
Jest! Jej! czterdzieści jeden sekund! What the?
Dobra, kurde, nie obchodzi mnie to!
Jej!
Kuba, ziomek ginie.
Zabij tego, zabij tego!
Właśnie idę.
Czekaj, ty niepierdolny! Kurde, tył! Chroń plecy, synek! Plecy, synek! Synek, plecy! Jej!
Nie krzycz!
Ja mi nie pokazuję, ile trwa nasz film. Będziemy się tak oszacować, oszacować, mówić tak jakoś, wiesz, że...
Dobra, giń! Giń, motherfucker! Giń! Giń, skurczybyku jeden!
Dobra, zrobimy małą pauzę. Yy, yy, dajmy małą pauzę, zaraz.
Ugh.
Dobra, witam was. Yy, dalej.
Jesteśmy po krótkiej przerwie. No dobra, no tak więc... Y, y, Spirit mi tu laguje. E, tam pójdę sobie też. A łowcy co tutaj robią? Dobra, no to więc... Ale no tak, może być. Dobra, no to klasa. I szybko S G W T. Co? Co znaczy?
No.
To znaczy, że szybciej zacznie się arena. No napiszę na... Napiszę A. Nagrywam. Nagrywam. Pewnie będziecie się spytać, ile podaj nazwę kanału.
Dobra, za dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery.
Na tamtą lecę.
Masz miecza, kurde. Tam była skrzynka, w ziemi widziałem.
Czy? Czekaj, nie, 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 nie. Ja wiem, bo wygrałem na tej arenie, to wiem, gdzie jest tutaj zdobyć skrzynki fajne. Tutaj są, tutaj są skrzynki.
Fajnie, dobra, to wejdź tu.
O Jezu.
Czemu zrobiłeś Japonki?
A to po co mi? Przecież mam dwie buty. Zrobię mu takie... O kurde, gościu z żelazną siekierą idzie.
Tu ktoś, tu ktoś tam jest, po prawej.
Czekaj. No i hejta surprises, motherfucker! Ej, dwóch na jednego! Ej, ty! Oni mieli soja. Czekaj. Okej, jeszcze jedna arena. Ile jeszcze gier? Gramy?
Ostatnia arena i kończymy odcinek.
Nie ostatnia, bo szybko zginę na pewno. Eee...
Dobra, to idziemy na to. O, S G W T, okej. S G W T i nagrywam. Błażej! Jak się nazywa kanał?
Tak. Bubgaje dwa.
To T napiszę. To, no,
Bubgaje dwa. Dobra.
wbijać.
Dawaj. <laughs>
Kto stoi? Pisze, kto stoi, pisze cztery i czeka na dole. Od razu spartoczyłem sprawę. Kiedy wrzucisz odcinek?
Nie wiem.
Piszę może jutro wrzucę od...
Dobra, olej to!
<laughs> Może jutro wrzucę od
Ty śmiertelny Wiktor! Yy, czy Mira, ty śmiertelny, może cię dedną, uważaj.
odcinek. Trafiłem! Jestem bossem. Jestem bossem.
Witam tego. O nie, on ma miecz.
Nie ma.
Czemu on nie atakuje ciebie?
Bo się boi. Będzie moje pierwsze zabójstwo! Mamo! Powiedz, powiedz, że nagrywamy.
Ile jest? Nagrywamy.
Jest! Zabiłem go! Moje pierwsze zabójstwo. Mam łuk jeszcze.
Jeszcze chwilę.
Jest! Double killa mam! Double killa mam! Czaisz to?
Fajnie.
Dwóch zabiłem.
Jaki to ostatnia arena jest.
Jezus Maria. Ten odcinek musisz wrzucić pierwszy.
Tam gdzieś się wrzuca.
Dobra, co tam. Dobra. Może wygram tą rękę.
Co to jest za wygrania ręki?
Dostaje się pięćdziesiąt monet. No i będziesz mógł sobie kupować e, różne poziomy i tym podobne sprawy. Już chyba wiem, jak nazwę odcinek. Pierwsze zwycięstwo. Pierwszy double kill. Dobra, nieważne. Kompas mi pokazuje, że najbliższy przeciwnik idzie na mnie, więc ja też na niego idę. A co mnie to? No chodźcie, boicie się mnie?
Alt.
<gasps> Widzę, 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 widzę. Dobra, strzelamy. Dobra, gdzie dwóch się bije?
Biją